Witam każdego. Niech każdy zostawi lajka i suba, no bo yy, po więcej takich live'ów. Halo, witam. Udostępniajcie znajomym, znajomym, znajomym. O, Cizasz, Cisa, Cizasowi. Witam. O, siema, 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 pięć osób. Udostępniajcie znajomym, znajomych, znajomych, znajomych i tak dalej, i tak dalej. Udostępniajcie każdemu, komu możecie.
piętnaście osób, kurde! Dobra, siema. Witam każdego. Udostępniajcie znajomych, znajomych. Udostępniajcie znajomych, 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 znajomych. Hi, uh, guys. Mm. Hi, guys. Magic, magic. Witam każdego. Hello. Hi, guys. Um, no. Um, follow, please follow, please follow. Please follow my hello, hello, hi guys, ja jestem z Polski, I'm from Poland. I from, o siema, I from Poland, I from Poland, siema Shadowek. Oh no. Dobra, mam nadzieję, że, jest, że są sami Polacy teraz. No, mogą być też zagraniczni, ale no. Dobra. Więc dawajcie donaty. O siema, I from Poland, hi. Hi guys. Jestem z Polski jakby co, więc siema. Dawajcie, y, za, jak dacie dwa Robux, y, no to wtedy przedłużamy live'a o minutę. Tak. Wiem, trochę pay to win, no ale... Hmm. Dawajcie donaty. Hi guys, I'm from Poland. Um, please follow. Jestem masakryczny z angielskiego. Siema Kiop, Kiop, Kiop. Kiop, siema. Jak przerwie, jak na chwilę zastopuję live'a, no to, no to jakby to się nie przejmujcie. Dobra, Dobra, witam ponownie. Witam. I'm from Polish, please follow. Obserwujcie i dawajcie donaty, bo jak dacie dwa Robux, to przedłużamy live'a o minutę. Aż minutę. Wy to rozumiecie? Aż minutę.
Dobra, I'm from Polish, please follow. Um, hi. Siema każdego Polaka, obserwujcie, subskrybujcie i dawajcie donaty. Um, donaty są pod linkiem, co macie na dole. Który jak dziwnie gadam, no ale trzeba zarobić. Hmm. O. Oczekuję od was suba! Czekam na suba, macie trzy sekundy, żeby stawić suba. Hi guys, um, I'm from Polish, jestem z Polski. Oczywiście dawajcie donaty, żeby mnie wesprzeć, bo jedna, e, dwa Robuxy równa się e, jedna minuta więcej live'a. Więc please follow, please donate, please Robux. Ok. Mam nadzieję, że to wystarczy dla każdego zagranicznego. To nie jest z Polski. E, niech to jest z Polski, niech napisze ja. Na czacie. Dobra. Jednego donata już dostaliśmy. Dziękuję bardzo, czyli live będzie trwał na razie piętnaście minut, czyli jeszcze nie wiem. No na razie trwa osiem minut. Dawajcie. Dawajcie follow, followy i donaty. Subskrybujcie, lajkujcie i obserwujcie, dawajcie e, donaty. Dawajcie. Dawajcie, bo dwa Robuxy równa się jedna minuta więcej na live'ie. E, udostępniajcie do każdego, e, do każdego swojego znajomego, żebyśmy, e, żebyśmy mieli milion tu osób na tym live'ie. Żebyśmy tu dobili do dwudziestu osób. Dawajcie. Widzę, że już tutaj ktoś poza zakupił. O, siema, udostępnijcie do każdego swojego znajomego, do znajomych, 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 znajomej, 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 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dawajcie, żebyśmy tu mieli przynajmniej pięćdziesiąt osób. Dawajcie. Widzę, że Magic Magic był chyba pierwszy na live'ie, albo był najbardziej aktywny na live'ie.
No bo na razie już e, mamy jednego donate'a od mojego znajomego. Dawajcie. O, siema. Udostępniajcie y, każdemu swojemu znajomemu, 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 znajomemu tego live'a, żeby tu było y, do pięćdziesięciu osób, żebyśmy dobili. Dawajcie. Dawajcie, robimy tu rekord świata. Dawajcie. O nie. O, siema. Dawaj, udostępnij każdemu swojemu znajomemu. Robimy ze mną angielskich. Po, y, powiedzcie please, a powiedzcie hi, a powiedzcie please follow. Halo, witam, witam każdego. Jakby co, to teraz na chwilę mnie nie będzie, więc e, na razie się wyciszam. Elo. Siema, udostępniajcie każdemu swojemu znajomemu tego live'a. Dzięki. Gadamy teraz z czatem G P T. Witam. Halo. Powiedz coś. Powiedz coś. No, zaloguję się na początku. Może dlatego.
Jak, no jakiego ja to maila w ogóle mam się logować? A na tego, no tak. Poczekajcie. Witam każdego, kto jest na live'ie. Udostępniajcie swoim znajomym, znajomych, znajomych, znajomym, znajomym. Ehm, no. Teraz gadamy z czatem G P T. Siema. Czekajcie. Gadamy z czatem G P T. Ehm, czy mu zezwolić na mikrofon? Wersja komputer. Witam każdego. Nie no. Problemy techniczne. Mam teraz już wersję komputer. Włącz dostęp do mikrofonu. A gdzie ja to mam to włączyć? Ustawienia przeglądarki, jaki znajdź na stronie. Hmm. <laughs> O, a to? Co to? A nie, ja tak nie chcę. Open A I. Witam każdego, udostępniajcie znajomym, znajomych, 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 znajomym, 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 znajomym. Kurde, nie wiem, ile jeszcze mam to powtarzać. Wejdź, robiłem tu milion osób. Wysyłajcie donaty, bo już chyba powinniśmy kończyć live'a. Tak. Macie ostatnią szansę. Dajecie donate'a, nie kończymy live'a. Nie dajecie donate'a, kończymy live'a. Dawajcie. Macie jeszcze. Macie jeszcze czas. Dawajcie. Siemanko, Kran, to ja Emil. Hmm. Emil? Eee, nie kojarzycie. O nie, nie, nie. Dembis aktywny jako moderatora tymczasowy wycisz. Wyciszamy cię na dziesięć minut. Z twojej klasy, co? Emilegu. Aha.
Okej. Aha. Na razie. O, trzynaście osób, siema, witam każdego. Ej, poczekaj. Oglądamy go. Ty to na serio mój kolega. Hej, dobra. Subskrybuję go. Pozdro Emil. Pozdro e, brat Emila. Pozdrawiam was. E, na razie was wyciszyłem. No. Jutro na live będziecie mogli już rozmawiać. Dawajcie nam, dawajcie donaty, żebyśmy nie kończyli tego live'a, żeby ten live trwał wiecznie. Um, dawajcie, żebyśmy nie skończyli tego live'a, dawaj. Gram sam w Robloxa. X D. Wstać o shorts ma. Ej, to, to naprawdę ty.
Serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć.
Pozdrawiam cię. Nie wiem, czy odchodzę z ty. Dobra, damy nie.
Serii budowle z rumiankowego papieru za serii budowle z rumiankowego papieru za serii budowle z rumiankowego papieru za serii budowle z rumiankowego.
Siemanko, widzu, jak tam? Yy, szczęśliwy, że zero ze szkoły? Nie! Oglądamy jego filmiki.
Ale ja nie chcę, ale ja nie chcę wracać do tego nawiedzonego miejsca.
Do tego nawiedzonego miejsca.
Bądź dzielny, mord.
Ale ja nie...
Czy was lubię?
Скажи a.
Co tu się dzieje? Ej, nawet mnie rozśmieszyłeś, Emil. E, ile lat ma Wojan? trzydzieści dziewięć. X D. Wojan Trocki? Trocki? On ma takie nazwisko? Znany youtuber i streamer ma... Urodził się...
Czy mogę usiąść przy...
Nie, dobra, przyp... Nie, zaraz... Nie wiem, co zrobię. Nie. Nie.
Double D, double, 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 double D, double D, double, double D.
Nawet mnie rozśmieszył. Ma. Dobra. On, on ma posty. Siemanko, jak tam pomóc? Subskrypcji. Czemu, czemu on daje linki do kogoś kanałów? Miesiąc temu? Mama, ja pupsi. Dobra, siema. Zachęcam was do subskrybowania. Emileku trzydzieści trzy, Jezus. Przepraszam, że się zawiesiłem, ale... O kurde, już... Dobra, jako czytajcie sobie. E, może jemu cofnę tego. Ja mu chcę cofnąć tego muta. Jak mu cofnąć tego muta? Ej, mam pytanie, jak cofnąć muta komuś? Jak się komuś da muta, to jak go cofnąć? Czat na żywo, włączone podsumowanie czatu. E, wszyscy? Tak, dobra. E, dawajcie suby, lajkujcie i e, dawajcie donaty, bo dzięki temu będzie przedłużony live. Ej, Emil, jeżeli jesteś na live'ie, to e, jeżeli masz Robloxa, to e, napi-, no to zrób film, e, na którym będzie napisane, jaki masz nick na Robloxie, ok? No chyba że na swoim filmie gdzieś tu masz.
Widzieliście, ale ma być aktualizacja na koniec roku szkolnego.
Sprawdzamy. Przeszukujemy, czy on gdzieś tu ma swój nick. Emil, Oliwier, nie wiem. E, jeżeli jesteście na tym live'ie, to dawajcie na swoim kanale, e, piszcie, napiszcie swój nick na shortcie, nie wiem, na filmie. No, nie wiem, może macie nick Emileku trzydzieści trzy.
Hey there. Look at my new face. Why the f did you do it? Hey there. Look at my new Serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża.
Ej, w ogóle, w ogóle, jeżeli macie Discorda, to podawajcie go na czacie, no to może was dodam. Albo jeżeli macie Robloxa, no to podawajcie swoje niki. Dobra, jeżeli jest tu Emil na tym live'ie, to podaj na swoim kanale, jaki masz nick na Robloxie.